Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie,
przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie.
Wszystkimi znaki danymi sobie.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Z wielkiej radości.
Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany.
Na ciebie, króle, prorocy czekali, a ty tej nocy nam się objawił. Na ciebie, króle, prorocy czekali, a ty tej nocy nam się objawił. Nam się objawił.
Według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie.
Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz.
Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta.
Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, Ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania.
Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzadą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli.
Lecz anioł rzekł do nich:
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która jest udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan.
A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
I nagle przyłączyło się do anioła wiele zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami:
Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Drodzy uczniowie, drodzy nauczyciele, drodzy rodzice tworzący społeczność szkoły imienia świętego Jana Pawła II w Mostkowie. Pomału kończy się czas Adwentu, naszego radosnego oczekiwania na spotkanie z Bogiem, który do nas idzie w tajemnicy Narodzenia. I chciałbym przy tej okazji życzyć w całej waszej szkole dużo takiego pokoju, które przynosi nam nowonarodzone dziecię. Chciałbym wam życzyć dużo cierpliwości w tych trudnych czasach pewnej izolacji. Chciałbym wam życzyć, aby te Boże Narodzenie wniosły w wasze doświadczenie dużo też takiego ciepła i Bożego błogosławieństwa. Niech nowonarodzony Jezus będzie dla was w życiu kimś ważnym, żebyśmy potrafili Boga odkrywać, żebyśmy mogli Jemu bezgranicznie zaufać i żebyśmy mogli być szczęśliwi tą wiarą naszych pokoleń, wiarą, która rodzi się z tego, co się słyszy, wiarą, która jest dla nas siłą do pokonywania różnych przeciwności losu. Niech ten czas Bożego Narodzenia będzie okazją, aby Bóg narodził się w was na nowo, wokół was i w całej waszej społeczności. Niech Bóg wam błogosławi i na te dni, jak również na nadchodzący nowy rok. Niech to będzie czas piękny, niech to będzie czas ważnych decyzji, niech to będzie czas waszej odwagi, dawania świadectwa wiary i świadectwa pokoju. Wszystkiego dobrego. Niech wam Bóg błogosławi. Szczęść Boże.
Kochani, przed nami święta Bożego Narodzenia. Zgodnie z polską tradycją, czas radości i spotkań rodzinnych i przyjacielskich.
Niestety, z uwagi na nasze doświadczenia bieżącego roku, spotkamy się dzisiaj w innej formule. Dlatego w takiej formie chciałbym wszystkim Wam życzyć radosnych, pogodnych, pełnych życzliwości i wzajemnej radości świąt Bożego Narodzenia. I to, co najważniejsze, szczególnie w tym czasie, dużo, dużo zdrowia.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim uczniom i ich rodzicom, współpracownikom i przyjaciołom szkoły, by tegoroczne święta były jednymi z piękniejszych. Niech będą one czasem spędzonym w gronie rodzinnym, bez pośpiechu, trosk i zmartwień, a wigilijne światło niech da wszystkim poczucie bezpieczeństwa i pozwoli z optymizmem spojrzeć w przyszłość. Proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia wszelkiego dobra, życzliwości, zdrowia, pomyślności oraz samych szczęśliwych zdarzeń w nadchodzącym nowym roku. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. Nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie,
Powszednie przyjdą dni,
braknie nagle ciepłych słów.
Braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci słodkim mgłą, brzemieniem strat.
I trosk powróci twarzy nas na powitanie dnia. Znów milczenie serce gołąb będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Nie jeden świt powróci z wątkiej mgłą, brzemieniem strach i trosk. Powróci twarzy nas na powitanie dnia. Znów milczenie serc gołąb będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Dużo prezentów, dużo zdrowia, pomyślności i wszystkiego najlepszego.
Niech te święta będą wyjątkowe, a prezenty oblotowe. Kolorowych bombeczek, dużo aniołków i gwiazdeczek.
Szczęścia, życzenia, pomyślności, miłości, słodyczy, prezentów, życia, zabawek.
Wesołych świąt! Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Życzę wszystkim spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze oraz samych szczęśliwych dni w nadchodzącym nowym roku. Życzy Oliwia z rodziną.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim moim kolegom i koleżankom wesołych świąt.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkim dzieciom, ich rodzinom oraz nauczycielom i pracownikom szkoły życzę spokojnych, radosnych świąt oraz samych szczęśliwych dni w nadchodzącym nowym roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim dużo zdrowia, pogody ducha i dużo uśmiechu. Niech te święta będą radosne, pogodne i spokojne. Życzy Dawid.
Niech święta Bożego Narodzenia i wigilijny wieczór upłynie w spokoju i radości całej rodzinie oraz nauczycielom. Życzy Radek.
Drodzy rodzice, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam dużo zdrowia, uśmiechu i wszystkiego najlepszego. Oliwia.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim nauczycielom i ich rodzinom oraz uczniom dużo szczęścia, zdrowia i sukcesów w pracy i nauce.
Życzę wszystkim miłych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i życzę dużo prezentów i żeby wszystkie wasze marzenia się spełniły. Pozdrawiam, Filip.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo pieniążków, dużo zdrówka, dużo zabawek, dużo słodyczy. Życzy Ignaś.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia, rodzinnego ciepła, wielkiej radości, odpoczynku od codziennych trosk, świąt niosących nadzieję.
Na jeszcze lepszy nowy rok. Życzymy wszystkim, klasa piąta.
Życzymy pani Dorotce zdrowia, pani dyrektor i pani całej klasie.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, wyjątkowe święta. Życzymy, aby wszechobecna magia tych świąt napełniła serca wszystkich dziecięcą radością, nadzieją i wiarą.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia dla pani dyrektor, nauczycieli, dla dzieci i rodziców, żeby spełniło się wasze wszystkie marzenia. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Wesołych świąt!
Świąt Bożego Narodzenia. Wesołych świąt Bożego Narodzenia! Wesołych świąt!